Cześć, widzowie.
To jest kamerzysta. Wcześniej widzieliście go w worku, teraz widzicie jego twarz. Siema, jestem Marek. Dzisiaj jest wielki dzień.
Cicho.
Moment, na który czekaliśmy kilka miesięcy, aby poznać prawdziwą tożsamość kamerzysty, aby zobaczyć jego twarz. Na samym początku warto jednak wrócić do tego, kim tak właściwie jest kamerzysta. Kamerzysta jest typem, który nosi na głowie worek oraz okulary. Kamerzysta jest youtuberem i raperem.
Dobra, mordo, to co? Nagrywamy to. Dawaj, załączę ci tego autotuna.
To właśnie kamerzysta przeważnie stoi za kamerą, ale ostatnio coraz częściej pojawia się przed kamerą, ale w worku. Mimo to, że obiecałem, że jego tożsamość zdradzę dopiero na 3 miliony subskrypcji, to jednak stwierdziłem, że zrobię to wcześniej. Ze względu na to, że zaczął tworzyć te swoje piosenki, ze względu na to, że coraz więcej widzów zadaje pytanie, kim jest kamerzysta. Czy kamerzystą jest Michał, Andrzej, Darek? Było naprawdę masę teorii, niektórym udało się zgadnąć, ale jest to zdecydowana mniejszość. Za chwilę zobaczycie prawdziwego kamerzystę. Ale jeszcze, aby wprowadzić bardziej mroczny nastrój, chciałbym, aby kamerzysta podwinął lewy rękaw. Niedawno w filmie dałem taką ciekawostkę, a mianowicie, jak widzieliście przed chwilą we fragmencie filmu, kamerzysta miał zacenzurowaną rękę, ponieważ kamerzysta na ręce miał tatuaż, który również zawsze ukrywaliśmy. Oto jest właśnie tatuaż kamerzysty. Myślę, że to jest właśnie ten moment. To jest właśnie ten moment, abyście poznali prawdziwą tożsamość kamerzysty. Za chwilę zobaczycie jego twarz. Także to jest kamerzysta. Wcześniej widzieliście go w worku, teraz widzicie jego twarz. Jeszcze nie wiem, jak to będzie później wyglądało, czy kamerzysta będzie występował bez worka, czy z workiem, no ale obiecałem, że pokażę jego twarz. Zrobiłem to nieco wcześniej, ale cóż, tak bardzo chcieliście, to ja to zrobiłem. To było chyba na tyle w tym filmie.
Ty, Marek, ale co to k***a ma być? O co tutaj chodzi?
No po co się wpieprzasz?
Co to za typ jest?
No, idź.
Nie no, co to za typ jest?
No idź stąd.
O, ale o cholerę tu chodzi, czemu on ma taką samą dziarę jak ja?
No dubla muszę robić. No, pranka robię na widzach, na prima aprilis. Kurde, gościa wydziarałem. Oni będą myśleli, że to ty. Ale no zobacz, on ma identyczną dziarę.
No widzę właśnie.
No pokaż swoją.
Ale czemu ty w ogóle sobie dziarałeś?
No pokaż, porównaj sobie.
No mi zapłacił.
Porównajcie sobie. Przecież te dziary są identyczne. Gościu się specjalnie wydziara, żeby film nagrać. Nagrywamy to?
Nie wiem, rób co chcesz. Jezu Chryste, jesteś nienormalny.
Ty, a dograsz mi się, że on niby mówi twoim głosem?
Że on niby moim głosem mówi.
No.
Ale co, z jakiej okazji to niby jest?
Prima aprilis.
A, dobra, to już czaję. I sam się dograć, że on mówi.
No, to weź ten za kamerą i on będzie ruszał ustami i ty będziesz ten, i ty podbijesz.
No ale to bez sensu, bo już się tam wpieprzyłem teraz.
No to zrobisz cięcie. To weź...
Nie wiem, nie chce mi się, kurczę, Marek.
Albo tu, nie, weź stań tutaj.
Nie, bo potem wszyscy będą myśleli, że to ja jestem.
Serio?
No. I przemyślałeś się?
To możemy to nagrać, czy nie? Zresztą ja już mam wylane. Dobra, nie, to nie.